Battlefield 2025. No właśnie. Obejrzałem sobie chyba wszystkie materiały pochodzące z przecieków z zamkniętych testów tej gry i jestem pod ogromnym wrażeniem tego, jak skuteczny jest marketing firmy Electronic Arts. Jak skrupulatnie jest on zaplanowany i jak dobrych fachowców od naprawiania wizerunku podupadło, jakby nie było marki, posiadają oni w swoich szeregach. Wystarczył jeden nagrany ziemniakiem materiał, nie przedstawiający żadnych konkretów, żadnych szczegółów projektowych, żadnych informacji dotyczących tego, jak tym razem wyglądać będzie ta gra, ich usługa, podkreślam, i ile zawartości w końcu otrzymamy. Ale to już wystarczyło, aby ponownie rozgrzać społeczność fanów tej serii, ponownie bazując na sentymencie graczy do Battlefield 3. Powiem więcej, gdybym zobaczył te materiały jeszcze kilka lat temu, sam wsiadłbym do tego pociągu. Ale to jest zdanie klucz w tym wypadku. Kilka lat temu. Dzisiaj musimy pamiętać o pewnych jakże ważnych rzeczach, które na przestrzeni lat zmieniły nie tylko serię Battlefield, ale ogólnie rynek wieloosobowych shooterów. I nie chodzi o to, że już na starcie jestem nastawiony negatywnie, wręcz przeciwnie, mam ogromną nadzieję, że w końcu zagram w dobrego BF-a. Ale zanim zbudujecie swoje nadzieje i marzenia związane z Battlefield 2025 i to na bazie pewnych marnej jakości materiałów, posłuchajcie uważnie. No dobra, ale ktoś za chwilę napisze, że przecież to wygląda świetnie. W końcu mamy coś, co idzie śladem Battlefielda 3 czy choćby Bad Company 2. Przecież sam byłeś zajarany Battlefieldem 2042 przed premierą, a to jest zaledwie alfa, która już teraz wygląda obiecująco. Tak, dokładnie. Byłem i wciąż jestem chyba największym fanem tej serii, to od czasów Battlefield 1942, w tym pamiętnego dema tej gry dorzuconego do jednego z czasopism tamtego okresu. Do Battlefield 5 żadna część mnie tak naprawdę nie zawiodła i w każdej bawiłem się świetnie. No może z drobnym potknięciem w postaci Battlefield Hardline, który było dosyć dziwnym eksperymentem. Zresztą, jeśli oglądacie moje filmy od samego początku, to dobrze wiecie, od czego zaczęła się moja przygoda z YouTube'em. Właśnie od serii Battlefield, gdzie wcześniej prowadziłem fanowską stronę, pisałem newsy i artykuły na temat gier tej serii i wiedziałem chyba wszystko na temat jej historii. Był to o tyle ciekawy okres, że mogłem zwrócić się z jakimś pytaniem bezpośrednio do deweloperów i nie potrzebowałem do tego pośredników. Miałem także bezpośredni kontakt z Danem Mitre, czy później z Jeffem Braddockiem, od którego niespodziewanie otrzymałem wersję premium Battlefield 1 i to będąc mało znanym, początkującym wówczas twórcą, na którego nikt za bardzo nie zwracał uwagi. Kontakt z nimi był naprawdę świetny. No właśnie, ale to były inne czasy, inni ludzie, a oni sami tworzyli inne gry.
Jednak po doświadczeniach z Battlefield 5, a szczególnie po tym, co finalnie pokazał Battlefield 2042, ze świetnym pomysłem na portal, choć zmarnowanym, z obietnicami bez pokrycia i koniem trojańskim z tabliczką Battlefield, w którym siedziała kopia trendów z Fortnite, Destiny czy Call of Duty, coś we mnie pękło. Co innego sugerowano nam nawet na zamkniętych pokazach, co innego otrzymaliśmy finalnie. Pamiętam o tym, jestem ostrożny, ponieważ drugi raz nie dam się ponieść nadziejom, emocjom czy wyobrażeniom. Na to nie ma już miejsca. Oczekuję konkretów, transparentności, szczególnie szczerego podejścia do fanów, a nie drobiazgowo opracowanych materiałów marketingowych, sugerujących nam, że to my razem z twórcami tworzymy sobie wymarzoną grę. Jeśli budujemy ją razem, to jaki będzie oferowała model biznesowy? Według jakiej koncepcji ona powstaje? Czy zostaniemy zalani kolorowymi pierdołami z mikropłatności? Te pytania zadaje się na początku tworzenia gry, zanim kolejny raz pokaże się ludziom marchewkę na kiju w postaci materiałów, które mogą finalnie okazać się czymś zupełnie innym. Podkreślam, Battlefield 2042 odnosił się do naszego sentymentu względem BF4, a czym okazał się finalnie? Okej, ale co z materiałami z przecieków, które tak nakręciły społeczność? Ja zadam wam może inne pytanie. Co tak naprawdę widzicie na tych materiałach? Z racji tego, że mają one jakby nie było status przecieków, nie pokażę wam ich, ale znajdziecie je tak naprawdę wszędzie. Nie chcę dawać komukolwiek powodu do tego, aby ten film został usunięty, choć teoretycznie mógłbym go wrzucić. Nie biorę bowiem udziału w testach i to nie ja je opublikowałem. Zresztą sam fakt, że materiały te wciąż są dostępne, powinien nam sporo powiedzieć. Ale o tym za chwilę. I tak, jeśli przeanalizujemy je sobie, to pierwsze, co rzuca się w oczy, to kiepska jakość nagrań. Zauważcie jedno. Mamy 2025 rok, a jakiś randomowy gracz publikuje materiały nagrane ziemniakiem. Jest to o tyle ciekawe, że programy do zgrywania rozgrywki z automatu oferują całkiem dobrą jakość i żeby osiągnąć takie rozmycie, moim zdaniem trzeba się naprawdę postarać. Ale ktoś jednak powie, że jakość została pogorszona celowo, aby ukryć dane gracza, bowiem te pojawiają się w różnych obszarach ekranu. No nie. Problem polega na tym, że i tak wciąż je widać. Co ciekawe, na innym materiale, jeśli dobrze się przyjrzycie, przez moment widać pasek z programu Shadowplay, co oznacza, że gra działała na pececie. Natomiast sam program oferuje bardzo dobrą jakość nagrań. No dobra, ale nawet jeśli był to faktyczny przeciek, jakiś mało rozgarnięty gracz postanowił wrzucić go do sieci i popsuć tak skrzętnie chronioną tajemnicę. To jak to jest możliwe, że materiały te wciąż są dostępne? Mało tego, sami deweloperzy wydają się nie bardzo przejmować tym faktem. Komentują je, odpowiadają graczom na pytania o szczegóły rozgrywki i tak robi choćby David Sirland na platformie X pod urywkami takich materiałów. Zresztą sami zobaczcie.
Jest to o tyle dziwne, że firma posiada bardzo skuteczne narzędzia, aby takie materiały w momencie kasować, tym bardziej z platformy YouTube. Tego nie muszą robić nawet ludzie, do tego służą boty. Wrzucacie film, boty to wychwytują i od razu zostaje usunięty. Dokładnie tak działało to w przypadku testów Battlefield 2042. Co więc tak naprawdę widzimy, jeśli schowamy sobie nasze marzenia w buty i tak realnie przeanalizujemy sobie te materiały? I to jest bardzo ważne, abyśmy mieli takie ostrożne podejście, ponieważ musimy pamiętać, że ogrom osób odpowiedzialnych za Battlefield 3, Battlefield 4 czy Battlefield 1 nie pracuje dzisiaj w studiu DICE. To nie jest to samo studio, które stworzyło nam Battlefield 3. Jednym z nielicznych weteranów jest tam David Sirland, który pracował jeszcze za czasów Battlefield 2. Ale, co ciekawe, również ten pan, a więc Thomas Anderson, którego możecie znać z tego materiału, który powstał z okazji tworzenia mapy społeczności dla Battlefield 4. Współpracował on również z Sirlandem. I tu widzę światełko w tunelu, ponieważ są to świetni fachowcy, którzy znają tę serię od podszewki. Mimo wszystko nad nimi jest Electronic Arts i miejmy to na uwadze. David Sirland już raz odszedł z tej firmy z jakiegoś powodu. Wracając jednak do materiałów z przecieków, ja widzę jedną, może dwie mapy, klasyczną rozgrywkę, trochę destrukcji otoczenia, choć mocno wybiórczej, i trochę błędów, jak migające tekstury, lewitujące w powietrzu obiekty i glitche. Jest też sporo fajnych rzeczy, jak solidne efekty prowadzenia ognia, świetne efekty cząsteczkowe, fizykę dymu i pewne rozwiązania mechaniczno-gameplayowe, które widzieliśmy w poprzednich odsłonach tej serii. Podoba mi się, że czołg nie ma nieskończenie wiele pocisków, musi wracać do punktu na mapie, aby uzupełnić amunicję, w tym również się naprawić. To jest krok w dobrą stronę. Wszystkie efekty eksplozji są również bardzo fajnie zrobione i na pewno dają mnóstwo frajdy. I to tak naprawdę wszystko, jeśli chodzi o konkrety. W mojej ocenie, oglądając gameplay z trybu Portal w Battlefield 2042, można odnieść podobne wrażenie. Okej, ale czego nie wiemy i nie dowiemy się nawet rozmawiając z ludźmi, którzy grali. Podkreślam, oni również nie mają pojęcia, co finalnie zaoferuje ta gra. Po pierwsze, nie wiemy, jak tak naprawdę będą wyglądali żołnierze w tej grze, w tym o co opierać się będzie system live service. To, że dzisiaj postacie z gry wyglądają oldschoolowo, bym powiedział, i podczas testów wpisują się w tematykę jakiegoś rzeczywistego konfliktu, nie oznacza, że tak będą wyglądali oni nie tyle na premierę, co jakiś czas po niej. Podobną zależność można przecież odnaleźć w serii Call of Duty, której niemal każda kolejna część w dniu premiery wyglądała bardzo klimatycznie, by wkrótce zmienić się w festyn osobliwości, farbowanych typów i dziewczynek w dziwnych kostiumach. Tego wprawdzie na 100% nie wiemy, ale możemy mieć o to słuszne obawy, bowiem tak dzisiaj wygląda rynek wieloosobowych gier tych największych firm. I teraz tak na zdrowy rozsądek. Czy EA zrezygnuje z potencjalnych zarobków, modnych trendów i pokusy odcięcia kawałka torta firmie Activision na tym polu? No cóż, sami sobie odpowiedzcie.
Pamiętajcie także, że szef Electronic Arts, a więc Andrew Wilson, na zeszłorocznym spotkaniu dla inwestorów wspomniał, iż nowy Battlefield ma być kolejnym wspaniałym doświadczeniem live service, dorzucając do tego kontrowersyjne komentarze w kwestii implementacji reklam do ich gier. Tutaj może nie chodzić o jakieś banery, na których wyświetli się nazwa jakiegoś napoju na jakiejś mapie. Coś takiego było już w Battlefield 2142 i w mojej ocenie było to rozwiązanie nieinwazyjne, a nawet całkiem dobrze wpasowywało się w świat tej gry. Tutaj może chodzić o reklamę i współpracę na przykład z wytwórniami filmowymi. Takie coś już się dzieje w serii Call of Duty czy Fortnite i przynosi tym firmom ogromne pieniądze. Jakie to współprace? Choćby z Amazonem w kwestii serialu The Boys. Chodzi oczywiście o skórki na postacie, za które trzeba jeszcze zapłacić. I mając na uwadze, jak dzisiaj zarabia się na takich markach, jak wygląda rynek, czego oczekują inwestorzy i jak chętnie dzieciaki płacą za takie rzeczy. Czy tak naprawdę, ale naprawdę myślicie, że nowy Battlefield będzie stworzony na projekcie Battlefielda 3? No właśnie, w mojej ocenie nowy Battlefield może powielać udany zresztą model z serii Call of Duty i Modern Warfare, gdzie gry te na początku wyglądają rasowo i ocierają się niemal o realizm w kwestii wizualnej, by finalnie napchać tam cały autobus kolorowej mikropłatności. Dopóki więc nie zobaczę finalnej gry, planu na jej wsparcie i modelu biznesowego, wokół którego powstaje, nie wsiadam do tego pociągu. Dlaczego więc widzimy to, co widzimy i coś wygląda tak, a nie inaczej? Może te przecieki to nie przecieki? Ja mam tu dwie teorie. Pierwsza jest taka, że za przecieki te może odpowiadać jeden z deweloperów, a cała otoczka jest tu budowana celowo, aby wprowadzić atmosferę tajemniczości, trochę takiego balansowania na granicy legalne-nielegalne, ale gracze to lubią. To jest ekscytujące, jak oglądanie filmu szpiegowskiego, jak easter eggi z Battlefield 4 czy niewyraźne filmy z UFO. Chcemy po prostu uwierzyć. Jest to też bardziej wiarygodne niż zwykłe materiały promocyjne, a dodatkowo rozmazany obraz może ukryć przed nami sporo rzeczy. Nasza wyobraźnia bowiem czasami lepiej działa niż niejedna wydajna karta graficzna. Także z mojej perspektywy miałoby to sens. Z punktu widzenia budowania napięcia i hype'u również. Druga teoria, również mogąca być uzasadniona, to po prostu zaakceptowanie takiego przecieku przez EA, a taki scenariusz mogli oni brać po prostu od samego początku. Powoduje on wspomniane efekty psychologiczne. Wszyscy o tym mówią i wsiedli do pociągu. Ale jednocześnie można się tu zasłonić placeholderami, wczesną wersją gry i faktem, że to dopiero początek wspólnej i jakże pięknej pracy deweloperów z graczami. Przecież wspólnie budujemy tę grę. Nieprawda? Dajcie jednak znać, co wy myślicie na ten temat, a z mojej strony to wszystko na dzisiaj. Dzięki serdeczne za uwagę i do zobaczenia już wkrótce. Trzymajcie się. Cześć.